W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku jest już incydent, w którym Youssef zamyka swoją dziewczynę i ich dziecko. Ale Jessika odmówiła zeznawać przeciwko niemu. trzynastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku dźgnął ją nożem w klatkę schodową. Sąsiedzi wzywają policję. Jessika jest poważnie ranna i zostaje zabrana do szpitala, przechodzi operację ratunkową i przeżywa. Ten jednoroczny syn był w mieszkaniu podczas zbrodni. Sprawca ucieka, ale potem może zostać aresztowany. Sprawca jest azylantem z Algierii, który miał zostać deportowany. Ojciec ubezpieczył jednak jego pobyt w Niemczech w ostatniej chwili. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.